Dziś chciałam przedstawić Wam kilka plusów życia w Kolumbii. Punkt pierwszy to oczywiście pogoda. Myślę, że nikogo nie zdziwi, że w Kolumbii z reguły jest ładna pogoda, ale oczywiście wszystko zależy od tego, w jakiej części Kolumbii mieszkamy, bo zupełnie inna pogoda będzie w Bogocie, w bardzo wysokich Andach, a zupełnie inaczej nad wybrzeżem Pacyfiku. Natomiast generalnie no jednak jest tu dość ciepło i przyjemnie. Ja mieszkam w Medellin i Medellin w ogóle jest em, nazywane miastem wiecznej wiosny i chciałabym to zdementować, ponieważ według mnie ta, ta nazwa się wzięła stąd, żeby po prostu zróżnicować, że w Medellin jest ciepło, ale nie gorąco, natomiast taki upalne, upalne lato, no to jest nad wybrzeżem czy to Pacyfiku, czy Atlantyku. Natomiast ja bym powiedziała, że jak na nasze polskie warunki, no to w Medellin jest pełnia lata, bo z reguły jest to około dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Wiadomo, w chłodniejsze dni może być dziewiętnaście, osiemnaście, to już jest zimno. No ale z reguły jest około dwudziestu pięciu stopni i świeci słońce i bardzo często też jest tak, że w ciągu dnia mamy piękną pogodę, a po południu, tudzież wieczorem jest, pada ulewny deszcz i są burze, więc dla mnie no to jest takie typowe polskie lato, e, zwłaszcza w górach. Drugi punkt to jest na pewno życzliwość i otwartość Kolumbijczyków. W Kolumbii, jeżeli masz jakikolwiek problem w takiej sytuacji codziennej, zawsze się praktycznie znajdzie ktoś, kto ci pomoże. Wszyscy są praktycznie uśmiechnięci, naprawdę bardzo rzadko można spotkać kogoś z naburmuszoną miną. No a wiemy, jak to wygląda w Polsce. Punkt trzeci to owoce i warzywa, ich dostępność i przystępna cena. Różnorodność etniczna. W Kolumbii według mnie wspaniałe jest to, że ludność, która tutaj żyje, jej przodkowie pochodzą z różnych części świata, więc dzięki temu nie ma jednego wzorca, jak wygląda Kolumbijczyk, bo jest tutaj bardzo dużo zarówno przodków rdzennej ludności, która zamieszkiwała Amerykę Południową, ale oczywiście jest też bardzo dużo osób, których przodkowie pochodzili z Afryki, jest też dużo osób, których przodkowie pochodzili z Europy i dzięki temu w Kolumbii jest bardzo duża różnorodność i to też wpływa na to, jak bogata jest kolumbijska kultura, bo jednak te osoby, z których przodkowie pochodzili z różnych części świata, mają trochę inne zwyczaje i jest to przy, przywieźli ze sobą inną kulturę, no i dzięki temu w Kolumbii mamy taki wspaniały miks.
I wydaje mi się, że dzięki temu ten kraj też jest dużo bardziej inkluzywny, przynajmniej z mojej perspektywy osoby z zewnątrz. Wydaje mi się, że naprawdę mm, wszędzie spotykamy osoby, które wyglądają w różny sposób, o różnej, o różnym kolorze skóry, o różnej teksturze włosów i jakby wydaje mi się, że nie ma to aż tak dużego znaczenia. Um, I dla mnie to jest osobiście bardzo ciekawe i bardzo się cieszę, że mogę tego doświadczyć. Fauna i flora. Kolumbia jest krajem o bardzo dużej bioróżnorodności i możemy spotkać bardzo dużo egzotycznych dla nas roślin i zwierząt. No i też niesamowite jest to, że zupełnie inne warunki biologiczne zobaczymy w, nad wybrzeżem Pacyfiku, tudzież Atlantyku, a zupełnie inaczej będzie w górach. Szósty punkt to środowisko międzynarodowe. Tutaj mówię szczególnie o Medellin, ale myślę, że i w innych większych miastach jest podobnie, że jest bardzo dużo osób z innych krajów, dużo osób chętnie tu przyjeżdża i zostaje dłużej niż tylko na wakacje, co uważam, że jest no bardzo, bardzo ciekawe. Można poznać naprawdę dużo osób z innych części świata i Kolumbia jest takim krajem, który jest, wydaje mi się, że dość otwarty na, na ekspatów. Nawet można wnioskować na przykład o taką wizę Digital Nomad, jeżeli chcemy pracować zdalnie z Kolumbii. I siódmy punkt, o tym już wspominałam kilka razy, ale jest to podejście do zwierząt domowych. Dla mnie to jest absolutnie niesamowite, że w Kolumbii można ze swoim zwierzakiem pójść wszędzie i to naprawdę i do centrum handlowego, i do kościoła, więc ta otwartość jest widoczna wszędzie i no na pewno jeżeli myślicie o tym, żeby przyjechać ze swoim zwierzakiem, na dłużej oczywiście, no to, to może Wam się to spodobać.
Zapraszam do subskrypcji kanału. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka.